Moi drodzy, chcę wam powiedzieć, że pasterze was nie opuścili. Wprost przeciwnie. Wszyscy wiemy, że dla bezpieczeństwa każdego z nas nie powinniśmy się zbytnio przemieszczać ani gromadzić, że mamy zostać w domu. Dom staje się miejscem naszego przebywania, codziennych zajęć, budowania relacji, wspólnie spędzanego czasu. Ale także nasz dom jest miejscem spotkania z Jezusem, słuchania Jezusa.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. W dalszej ich podróży przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Jak słyszeliśmy, dom w Betanii jest typowym domem. Jest w nim czas na pracę i na modlitwę, jest czas na odpoczynek. Kiedy interweniuje Jezus? Jezus interweniuje wówczas, gdy naruszony został porządek, kiedy coś się zachwiało. Zachwiało się z tego powodu, że Marta domagała się, żeby czas słuchania Jezusa został skrócony, a nawet wyrugowany. I wtedy Jezus zainterweniował. I patrząc na dzisiaj, na to, co się stało w świecie, można tak powiedzieć, harmonia została naprawdę zaburzona. Tak zapracowaliśmy się, tak zabiegaliśmy się, że trzeba było powiedzieć stop. Może czas posłuchać Jezusa. Jakim wiadomościom dajesz miejsce, dajesz przestrzeń? I muszę się podzielić taką e, moją refleksją i moim doświadczeniem. E, rzadko to robię, ale tego dnia postanowiłem e, sprawdzić i posłuchać, jakie są komentarze dotyczące fragmentu, gdy Jezus Przebacza kobiecie, którą pochwycono na cudzołóstwie i gdy pisze palcem po ziemi. Więc włączyłem sobie jeden z takich komentarzy i osoba komentująca oczywiście najpierw przeczytała fragment Ewangelii. I ten fragment mnie zatrzymał. I na tym fragmencie Bóg zaczął mówić do mojego serca. Coś, czego nie znalazłem w żadnym komentarzu, ani nie było go również w tym komentarzu, który za chwilę miałem wysłuchać. Mianowicie uświadomiłem sobie, że przecież to jest jedyny moment, kiedy Jezus coś napisał. Teologia mówi, że Jezus nie zostawił żadnej spisanej dla nas treści. A tutaj zobaczyłem, że to nie do końca prawda. Jezus napisał coś. Więc komentarze zwykle idą w kierunku tego, że Jezus pisał grzechy. Duch Święty powiedział mi, przecież Jezus przyniósł na ziemię dobrą nowinę. Więc Jezus pisał palcem na ziemi dobrą nowinę. Dla kogo ta dobra nowina była? Dla tej kobiety. To była wiadomość, której, którą Jezus przekazał kobiecie. Co Jezus napisał? Tak Duch Święty mi to pokazał. Jezus napisał: nie bój się. Dlaczego? Ponieważ zawsze Jezus tak mówił do osób, które były przestraszone. Tak było na łodzi, tak było w wieczerniku po zmartwychwstaniu. Jezus przychodząc do tych osób mówił to krótkie wyrażenie: nie bój się. Wypisał dla tej kobiety, ale wypisał też dla mnie i dla ciebie. Bardzo cenię komentarze, bardzo lubię opracowania biblijne studiować, przeglądać. Bardzo lubię słuchać osoby, które rzeczywiście żyją Słowem Bożym i dzielą się nim. Ale tego dnia Jezus zapytał, czego ty chcesz słuchać? Mnie czy kogoś innego? Czym ty się chcesz dzielić? Tym, co ja kładę w twoje serce, czy coś, kto inny ci podpowie? Słuchanie Słowa to jest dawanie przestrzeni Jezusowi. Więc mogą to być nawet dobre rzeczy, ale Jezus mówi, ja chcę bezpośrednio mówić do twojego serca. Więc tej rzeczywistości zrób przestrzeń. Odmienną rzeczą jest, kiedy coś bierzemy za dobre przesłanie, a nie do końca nim to przesłanie jest. Mianowicie yy, zdarzają się teraz różnego rodzaju przesłania, objawienia, proroctwa, które są rozsyłane na potęgę. Więc myślę, że warto o tym jedno zdanie powiedzieć. Po pierwsze, Bywają nagłówki. Maryja powiedziała. To nie powiedziała Maryja. To powiedziała Łucja, to powiedział Marcin, to powiedział Łukasz, którym Maryja się objawiała. I to jest bardzo ważne, ponieważ czasami ktoś posługuje się autorytetem Maryi, żeby wpłynąć na nas, że to na pewno jest prawdziwe. Ale to jest manipulacja. Po drugie, kto to objawienie sprawdził? Kto wydał decyzję o tym, że to jest autentyczne, właściwe? Wiemy, że wszystkie objawienia prywatne są bezpośrednio skierowane do jakiejś grupy osób. Nie do wszystkich. I objawienia prywatne mają to do siebie, że nie są konieczne do wiary. Więc jeżeli ktoś rozsyła prywatne objawienia, a nie rozsyła Słowa Bożego, bardziej trzeba słuchać Boga, aniżeli ludzi. Tak powiedzieli apostołowie. Więc my też, jeżeli coś rozsyłamy, to najpierw Słowo Boże, a potem prywatne objawienia. I w końcu trzecia sprawa, trzecie kryterium, do czego te objawienia wzywają. Jeżeli one wzywają do trwogi, do mechanicznego powtarzania nie wiadomo ile razy czegokolwiek, a nie wzywają do rozważania tajemnic pańskich, nie wzywają do słuchania Słowa Bożego, nie wzywają do posłuszeństwa Kościołowi i biskupowi, to one są podejrzane. I w końcu trzecia grupa tych głosów, które dopuszczamy do naszego serca, mianowicie słuchanie narzekania psuje twój mózg, niszczy twój optymizm, niszczy twój entuzjazm, niszczy twoją chęć do życia. Nie słuchaj plotek i narzekań. A święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian powie wprost: wskutek złych rozmów psują się obyczaje. Twój dom ma być domem, gdzie głosi się dobrą nowinę, gdzie słucha się dobrej nowiny. Więc i ty otwieraj słowo, czytaj Ewangelię i słuchaj Jezusa. Słuchanie Jezusa jest jak czytanie mapy. Jeżeli ja dobrze przeczytam mapę, to wiem, gdzie się udać. I kiedy płyniemy na naszym okręcie Łodzi Piotrowej, to musimy znać szlak. Ktoś, kto nie czyta mapy, bardzo łatwo pobłądzi. Bardzo łatwo będzie dryfował tak, jak zawieje wiatr. Dlaczego? Bo nie zna mapy. Więc pochyl się nad słowem. Więc studiuj mapę. Dowiedz się, jaka jest droga. Bo Jezus jest drogą. Drogą, która wyznacza kierunek Łodzi Piotrowej.
Akcent zostaje przesunięty ze świątyni na dom, na liturgię domową, na własne nasze zaangażowanie i działanie. Może dotychczas nasze zaangażowanie polegało na tym, że wychodziliśmy z naszego domu do kościoła, a tam już księża wraz z asystą liturgiczną byli przewodnikami naszej modlitwy. Teraz każdy ma szansę, żeby bardziej osobiście wejść w treści, którymi żyje Kościół w tych dniach, zgłębiając je, towarzysząc Panu Jezusowi przed męką w czasie drogi krzyżowej, aż po poranek zmartwychwstania. Dzięki takiemu własnemu czytaniu tekstów Pisma Świętego jest szansa na osobiste spotkanie z Bogiem, który jest obecny w swoim Słowie. Mogą się w tym jednoczyć całe rodziny. Zwykle łatwiej nam się w domu rozmawia na tematy pracy, nauki, codziennych obowiązków, trudniej zaś na tematy religijne. Jest szansa. Pytamy, jak po katolicku przeżyć Wielki Tydzień, uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego i cały następny czas. Co może nam w tym pomóc? Najpierw powinniśmy dowiedzieć się, czy jest transmisja liturgii z naszego parafialnego kościoła. Jeśli nie, to możemy skorzystać z innych przekazów telewizyjnych, radiowych, internetowych. Dobrze by było też zaopatrzyć się w teksty, które pomogą nam włączyć się w liturgię. Ważne jest też zadbanie o wystrój naszego mieszkania, znaki pomagające nam w przeżyciu tych treści. Gałązka palmowa, krzyż, świeca, księga Pisma Świętego, ale też biały obrus na stole. Bo ten stół, przy którym zwykle spożywamy posiłki, nabiera teraz dodatkowego znaczenia. Jednoczy rodzinę na modlitwie. Pomaga nam w niej też przyjmowanie postaw modlitewnych, oczywiście w miarę sił i zdrowia. Postawa siedząca oznacza tego, który słucha, stojąca wyraża gotowość do wypełniania usłyszanego słowa, a klęcząca jest postawą uniżenia, adoracji.
Kościół jest także obecny w naszych rodzinach. Kościół rodziną, ale rodzina Kościołem. W nowym świetle na to popatrzmy. Możemy także postarać się wypełnić ten czas, angażując się w rodzinie. Może teraz nadszedł czas, abyśmy, sięgając po Pismo Święte, czytali je z większym zaangażowaniem, nawet z podziałem na role, jak w wypadku opisu męki pańskiej. Samemu czytać i innych do tego zachęcać. Kiedy czytamy Pismo Święte, wtedy przemawia do nas Bóg. Wchodzi w nasze wnętrze i umacnia nas. Jak przeżyć ten czas? Nasze domy są bardzo osobistą przestrzenią. Chronimy nasz dom i otwieramy tylko dla przyjaciół. Oczywiście nikt nas nie zmusi do takiego przeżywania Wielkiego Tygodnia i świąt w naszych domach. Pan Jezus czeka na progu, czeka za drzwiami.
Mam na imię Barbara. Chciałam się podzielić z Wami trudnym doświadczeniem i równocześnie doświadczeniem pełnym nadziei, które, które przeżywa nasza rodzina. Nasza jedyna córka jest z całą rodziną, mieszka w Lombardii. Wieści stamtąd przychodzą straszne. Po ludzku rzecz biorąc, moglibyśmy się załamać, ale postanowiliśmy i tym razem zaufać Bogu, bo Bóg wielokrotnie dał nam właśnie takie doświadczenie, że czuwa nad nami i że nie musimy się lękać. I tym razem postanowiliśmy, że zaufamy całkowicie, tak jak do tej pory. Wspólnie z naszymi dziećmi każdego dnia modlimy się rodzinnie. Oni tam w Lombardii ze swoimi dziećmi, a my tutaj. Modlimy się Słowem Bożym. I nagle to Słowo Boże staje się dla nas takie żywe. Kiedy czytamy słowa z Ewangelii Świętego Mateusza: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, to rzeczywiście te słowa nas krzepią. Wiemy, że Bóg jest z nami, że nas nie opuści, że mogą do Niego przychodzić wszyscy, my i nasze dzieci, i nasze wnuki, i nie odejdą niepokrzepieni. I tak każdego dnia inne słowa przychodzą do, do serca, do umysłu. Te piękne słowa z Psalmu trzydziestego siódmego.
Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, On sam będzie działał. To są słowa, które są dla nas takim drogowskazem. Każdego dnia ufamy Bogu i zawierzamy każdy dzień nasz i naszych dzieci. A Bóg działa. Bóg działa tak jak dobry ojciec do swoich dzieci, troszczy się i zabiera nam wszelkie lęki. Tak dzień po dniu, kiedy wieczorami kontaktujemy się z naszymi dziećmi i wiemy, że są spokojne, że u nich wszystko jest dobrze i u nas też, a równocześnie z, z telewizji płyną trudne, trudne wieści, to nieustannie znów modlimy się słowami, choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Każdego dnia dotykają nas nowe słowa, nowe obietnice Boże i tymi obietnicami karmimy się w codziennej modlitwie, my i nasze dzieci. I każdy dzień jest okazją do dziękczynienia i do zawierzenia kolejnej nocy. I tak dzień po dniu trwamy w tej rodzinnej modlitwie z ufnością, z, taki, z takim pokojem serca. I wiemy, że Bóg jest z nami, bo zabrał nam wszelki lęk. I za to Bogu dziękujemy i każdego dnia powierzamy od nowa następny dzień. I tak trwamy w tej modlitwie zaufania. I tak będziemy trwać do końca tej pandemii. I tym chciałam się z Wami podzielić.
Pan Jezus czeka na nasze zaproszenie, na nasz akt woli, na nasze dobre słowo. Spróbujmy to zrobić w jedności z całą wspólnotą Kościoła. Bardzo możliwe, że w sposób niedoskonały. Jestem jednak przekonany, że nie chodzi tutaj o jakieś specjalne, doskonałe przygotowanie i zachowanie. Ale chodzi o gest, o pamięć, o miłość dziecka względem ojca, ucznia wobec swojego nauczyciela, sługę wobec Pana, bo Jezus jest Panem. Jestem przekonany, że naszemu Ojcu, który jest w niebie, to się spodoba i znajdzie uznanie w Jego oczach.
Zaprośmy Jezusa do naszego domu. Życzę Wam wszystkim, moi drodzy, aby przez te domowe spotkania w Jego imię Jezus na stale zagościł w naszym domu. Chętnie Was pobłogosławię. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.